Zapraszam Was na długo wyczekiwany i obiecany, bo obiecałam go już naprawdę dawno, dawno temu, filmik, tutorial makijażowy, jak zrobić makijaż w stylu pin up girl. Zapraszam Was do oglądania. Na twarz nałożę podkład Estee Lauder Double Wear Stay in Place w odcieniu 3N1, czyli Ivory Beige. Nałożę go przy pomocy pędzla do podkładu. Odcień ten jest minimalnie ciemniejszy od mojej cery, jednak nie mam pod ręką odcienia, który byłby idealnie w odcieniu mojej skóry. Myślę, że tak bardzo się nie będzie rzucało to, że jest minimalnie ciemniejszy. Jeżeli chodzi o sam odcień, już nie biorąc pod uwagę stopnia ciemności, jasności, myślę, że jest dobrze dopasowany do mojej kolorystyki naturalnej. Natomiast wiadomo, jak to jest z jasnymi podkładami dostępnymi w naszych perfumeriach. Jeżeli ktoś jest takim jasnym typkiem, jak ja na przykład, zwłaszcza o tej porze roku, to ma problemy z dostaniem takich naprawdę jasnych odcieni. Moja niunia już piszczy. Na twarz już nałożyłam podkład, teraz sięgnę po płynny korektor Helenki. Oczywiście Heleny Rubinstein, jest to Magic Concealer w odcieniu numer 2. Myślałam nad odcieniem numer 1, natomiast jest on troszeczkę za jasny. I zamiast ukrywać, zwłaszcza cienie pod oczami moje, to tak rozjaśnia skórę, że zwraca po prostu uwagę na te partie twarzy. Skóra jest taka wtedy szarawa, nieciekawa, dlatego też pamiętajcie, żeby nie używać zbyt jasnych korektorów, zwłaszcza właśnie pod oczami. Nałożę go tak w klepie. I tutaj jeszcze rozjaśnię okolice nosa nim, ponieważ to będzie makijaż typu pin-up, gdzie usta grają jedną z głównych, ważniejszych ról, o ile nie najważniejszą. Rozjaśnię też troszeczkę okolice ust. Na usta wcześniej nałożyłam pomadkę ochronną, by były takie elastyczne, nawilżone i gładkie, ponieważ szminki, które użyję dwóch odcieni prawdopodobnie, dają takie półmatowe wykończenie, aksamitne bardzo i mogą podkreślić ewentualne jakieś takie przesuszenia, nierówności na skórka naszych ust.
Zanim wszystko utrwalę pudrem, użyję różu. Dlaczego użyję go zanim nałożę puder? Ponieważ użyję różu w kremie. Jest to firma Besame. Jest to bardzo fajny produkt w takiej metalowej puszeczce. Róż, który możemy również stosować na usta, o nazwie Crimson. Da mi takie fajne rumieńce. O, tutaj. I wklepujemy go na szczyty kości policzkowych oraz na tak zwane pućki. Palcem, by ładnie się wtopił w podkład. Lekko go rozcieramy tutaj na kości policzkowe, ale przede wszystkim róż powinien być tutaj na środku naszych policzków. Gdy już nasze policzki są rumiane niczym u wiejskiej dziewoi, utrwalimy nasz makijaż przy pomocy pudru prasowanego marki Rouge Bunny Rouge Piano w odcieniu 001. Właśnie Lili mi porywa kosmetyki, więc muszę tutaj ogarnąć sytuację. Utrwalimy całość właśnie pudrem, najlepiej jasnym. Troszeczkę on może wyrówna ten o pół tonu ciemniejszy podkład na mojej twarzy. Nie robimy z siebie starej pudernicy, więc puder aplikujemy w niewielkich ilościach. Jest super. Teraz nieco wymodeluję twarz, ale tak naprawdę bardzo delikatnie, przy pomocy bronzera również firmy Rouge Bunny Rouge. Mam dosyć szerokie i wysokie czoło, dlatego też bronzer nałożę na jego boki. Trochę tutaj u nasady. Bronzer ten nie jest taki ciepły i ciemny, taki ma odcień. Dlatego też fajnie się sprawdzi w roli takiego pudru do modelowania, konturowania twarzy. Jeszcze może troszeczkę pod kości policzkowe, tutaj boki twarzy. Oczywiście możemy też użyć korektora, jeżeli nie mamy pod ręką bazy pod cienie. Ja akurat miałam, więc nakładam bazę. Baza nałożona. Teraz czas na moje ulubione cienie Make Up Atelier Paris. To jest akurat paletka T22. Piękna paletka brązów. Są to matowe cienie. Mat w cieniach to chyba moje ulubione wykończenie. Ten puder Rouge Bunny Rouge dosyć ciężko się otwiera.
I takim nieco brzoskwiniowym brązem pokryję całą powiekę. Teraz sięgnę po taki brąz do modelowania oka. Jest to cień Rouge Bunny Rouge Agatowa Amarantka. To taki przydymiony, chłodny i raczej matowy brąz. Nałożę go w załamaniu powieki oraz tutaj w kąciku. Gdy już nałożyłam mój brąz, rozetrę go pędzelkiem do blendowania. Teraz znowu sięgnę po brązy Make Up Atelier i wezmę taki ciemny brąz. Już Wam pokazuję ten, najciemniejszy. Takim dosyć precyzyjnym, małym pędzelkiem zaaplikuję go w samo załamanie. Zetrę również. Cienie Make Up Atelier są bardzo fajne, bardzo je lubię, ponieważ mimo tego, że są prasowane, nie są takie suche, pudrowe, fajnie się tak przyklejają, nawet bez bazy do powieki, a jednocześnie bez problemu możemy je rozetrzeć. To naprawdę moje ulubione cienie, mogłabym mieć chyba całą ich ofertę. Chociaż generalnie, jeżeli chodzi o kolorystykę tych cieni, nie jest jakaś taka wymyślna i wielka. Są tutaj raczej takie podstawowe kolory, ale naprawdę serdecznie i szczerze je polecam, nie są tanie. Dlatego też mam tylko dwie paletki, kilka wkładów, ale naprawdę warto. Teraz troszeczkę takiej rozbielonej brzoskwini. Mój ulubiony mineralny cień firmy Lady Mineral w odcieniu Just Peachy, to cień matowy. Po prostu piękny odcień takiej właśnie matowej, rozbielonej, delikatnej bardzo brzoskwini. Nałożę go tutaj od strony nosa na ruchomą powiekę. Tak do granicy tutaj z tym brązem. Za chwilę sobie to tak ładnie rozblenduję.
O, naprawdę ten cień jest niesamowity, ponieważ daje taką świeżość w spojrzeniu. To chyba mój najczęściej używany cień. Jeszcze takiego ciemnego brązu też z Lady Mineral używam. Też jest świetny, ale po prostu ten to jest geniusz, mój geniusz. Teraz czas na taki charakterystyczny element makijażu pin-up, czyli kreskę. Wykonam ją czarnym eyelinerem <laughs> oczywiście, Bobbi Brown. Kreska powinna być dosyć gruba, zwłaszcza w zewnętrznym kąciku, czyli stopniowo będę ją poszerzać, zalotna i uniesiona do góry. Wyciągam ją tak troszeczkę kocio. Ja bez okularów jestem ślepa jak kura, dlatego to lusterko mam tak blisko. Kreski są gotowe. Teraz powiększę troszeczkę moje oko, chociaż z natury mam dosyć duże oczy, ale w makijażu pin-up powinny być naprawdę takie duże, okrągłe, zdziwione. Powiększę przy użyciu takiej cielistej kredki. Akurat to jest kredka Benefit, której przeznaczeniem jest stosowanie tutaj pod brwi. Natomiast ma fajny taki cielisto-różowy kolor i bardzo lubię ją właśnie tutaj. I jest przede wszystkim miękka. Bardzo lubię ją stosować na wewnętrzną stronę dolnej powieki. Dolna powieka w makijażu pin-up jest zwykle delikatnie podkreślona, ponieważ to spojrzenie powinno być, mimo tego, że jest mocne poprzez kreski i sztuczne rzęsy, powinno być takie świeże i dlatego też nie zamykamy oka poprzez połączenie kąciku wewnętrznego i zewnętrznego ciemną linią. Lekko tylko zaakcentuję takim szarym, matowym cieniem, również firmy Rouge Bunny Rouge w odcieniu Grey Go Away Lourie 044. Sięgnę po taki precyzyjny pędzelek i nałożę ten cień tutaj i może palcem nawet sobie go tak rozetrę w kierunku wewnętrznego kącika oka. Tym samym cieniem też podkreślę brwi. W makijażu pin-up powinny być dosyć one grube, ciemne, takie wyraziście zaakcentowane. I zwykle właśnie podkreślam je w takiej stylizacji czernią, bądź właśnie takim ciemno-szarym cieniem. Nie powinny być zbyt cienkie.
I też wygięte w takie charakterystyczne łuki. Kreskę mamy charakterystyczną, wywiniętą, zalotnie. Brwi też powinny być tak charakterystycznie zaakcentowane. Takie właśnie skrzydło kruka. I powinny być też zakanciaste, raczej tak miękko się zaokrąglać. Zanim przejdę do ust, wytuszuję moje rzęsy czarną maskarą. Użyję tutaj tuszu Bikor. Wytuszuję górę i dół. Teraz przykleję sztuczne rzęsy. Przygotowałam tutaj sobie dwa zestawy. Takie tradycyjne rzęsy na pasku i połówki, po które bardzo często ostatnio sięgam w różnych makijażach. Do samego makijażu pin-up myślę, że bardziej pasowałyby takie rzęsy na całym pasku, natomiast nie lubię rzęs na całym pasku przyklejać sobie do oka, ponieważ mam dosyć okrągłe i duże oko i zawsze w tych kącikach mi, nawet przy użyciu dobrego kleju, w tym przypadku Duo, zawsze w tych kącikach mi się troszeczkę odkleja i jest później mnóstwo roboty z poprawianiem makijażu, ponieważ oko zaczyna mi łzawić, dlatego też przykleję te połówki. Wycisnę odrobinę kleju na wierzch dłoni. Wezmę moje połówki rzęs. Posmaruję klejem pasek. Posmarowany. I czekam teraz około 30-40 sekund, żeby klej troszeczkę zgęstniał. Wtedy od razu mi się ładnie przykleją moje rzęsy do tutaj linii górnych moich naturalnych rzęs. Za chwilę wracam, jak już przykleję. Nie będę przykleiła na wizji, ponieważ no, zwykle tutaj się dzieje bardzo dużo rzeczy i wrócę do Was już z przyklejonymi. Uf, udało się, nawet bez jakichś większych ofiar w ludziach. Przykleiłam rzęsy i przyglądam się po prostu w lusterku i ubolewam nad tym, że też nie mam takich własnych, naturalnych. Niestety. Niestety muszę polegać na sztucznych rzęsach. Dobrze, rzęsy przyklejone, oczy pomalowane, zostały nam usta, czyli taki punkt kulminacyjny, można powiedzieć, w makijażu pin up Girl. Najpierw obrysuję sobie je konturówką. Sięgnę po konturówkę Max Factor w odcieniu, już Wam mówię, o ile znajdę ten odcień. W każdym bądź razie ona jest czerwona. No patrzcie. A jest. 12 Fire, czyli ogień. Raczej pożar. Dobrze, obrysowuję usta konturówką. Tak, czerwona na ustach, różowa.
Niech jej będzie. Tak poprawię ten kontur później szminką, bo szminkę użyję taką o przedłużonej trwałości, w takim półmatowym wykończeniu. Tak, ta konturówka to tylko pro forma. Szminki to będzie firma Besame, moje ulubione szminki, moje ulubione czerwienie. Z tego czasu chyba w lutym bodajże wygrałam na ich Facebooku 6 próbek. Jedna mi gdzieś zaginęła w akcji, albo ją zostawiłam w pracy. Mam przy sobie 5 odcieni. Osobno na takich słoiczkach, natomiast szminka Besame w normalnym opakowaniu jest zapakowana w taki bardzo ładny, aksamitny woreczek. I wygląda tak. Ja sobie kupiłam taki odcień różowy, taki neutralny, dosyć ciemnawy róż. Jakoś w sierpniu tego roku. To tak dla ciekawości, jak wygląda opakowanie szminek Besame. Natomiast na usta nałożę chyba dwa odcienie. Cherry Red, a środek wypełnię. Właśnie zaginęła mi ta najładniejsza czerwień, taka intensywna, ale to wezmę Besame Red. Dobrze. Czyli pokrywam usta najpierw tą ciemną szminką, oczywiście używając pędzelka. Tak wygląda Cherry Red. Fantastyczny kolor. Red nałożona. Praktycznie na całe usta ją zaaplikowałam, z wyjątkiem ich środka. Czyż to nie wspaniały, głęboki odcień? Uwielbiam, po prostu uwielbiam te czerwienie. Każda jest inna i każda jest wyjątkowa. I teraz sięgnę po Besame Red. Zaraz ją Wam pokażę. Besame Red to taka klasyczna, dosyć intensywna czerwień. Ją oczywiście nałożę, jak się już domyślacie, na środek ust, by były takie bardziej wypukłe. Lubię tak właśnie cieniować sobie usta, ponieważ moje nie należą do największych, najbardziej wydatnych, dlatego też zwykle troszeczkę jaśniejszy odcień szminki bądź właśnie błyszczyk. Zawsze aplikuję na środek warg, by je uwydatnić, uwypuklić. Dobrze. Te szminki mają taką fajną, kremową jednak konsystencję, natomiast taką zwartą i właśnie można używać ich zupełnie bez konturówki, ponieważ nie rozlewają się poza kontur ust, tak fajnie przylegają, a jednocześnie nie są takie tępe i suche jak na przykład szminki profesjonalne marki Kryolan.
Nakładam sobie moją Besame Red na środek ust i przeciągam ją na ten ciemniejszy odcień, by się tak ładnie wtopiła. Usta mamy pomalowane. Myślałam jeszcze o zrobieniu pieprzyka takiego, ale sobie go daruję. Jeszcze może coś zrobię z fryzurą, żeby była taka już bardzo pin-upowa, a nie taka po prostu moja, zaraz po umyciu. Za chwilkę wracam, coś tutaj wyczaruję i zaraz do Was wracam. No dobrze, moja fryzura od biedy pin-upowa, fryzjerką nie jestem, ale fryzurę a la pin-up mam. Cała stylizacja jest gotowa, makijaż jest gotowy. Widzicie, makijaż w stylu pin-up girl nie jest taki skomplikowany. Generalnie za cały makijaż robię tutaj czerwone usta, kreski, sztuczne rzęsy. Modelowanie oka jest bardzo proste, takie tradycyjne, podstawowe. Fryzura odpowiednia, makijaż. Mam nadzieję, że moja stylizacja przypadła Wam do gustu, że Wam się spodobała. Starałam się moją stylizację wykonać kosmetykami, które są dostępne w naszych drogeriach czy też perfumeriach, z wyjątkiem oczywiście cieni, Make Up Atelier czy szminek i różu Besame. Natomiast cała reszta chyba jest taka dostępna stacjonarnie. To jeżeli chodzi o takie szczegóły od strony technicznej. Jeszcze raz bardzo Wam serdecznie dziękuję, że mnie oglądacie, że czekacie na moje filmiki, mimo że tak rzadko je umieszczam. Postaram się to zmienić, chociaż no, coraz mniej mam wolnego czasu i po prostu tak to wszystko się kręci wokół pracy, wokół takich codziennych obowiązków i na jakieś takie właśnie filmiki na przykład. Nie starcza mi czasu. Bardziej się skupiam na blogu, jak już powtarzam to wielokrotnie, wolę pisać niż nagrywać się, pokazywać na żywo live. To by było na tyle, jeżeli chodzi o mój tutorial, to co Wam chciałam pokazać, przedstawić i przekazać. Dziękuję Wam jeszcze raz serdecznie za oglądanie mnie. Buziaki, cześć, pa!